Siódma klasa szkoły podstawowej. Rozwiążemy sobie dzisiaj kilka prostych przykładów z równań. To chyba najprostszy przykład. sześć x równa się trzy. Dzielimy obie strony przez sześć i otrzymujemy z tego wynika, że oczywiście skracamy, x równa się trzy szóste, a trzy szóste możemy skrócić do jednej drugiej. I kolejny przykład, minus trzy x równa się siedem. W tym wypadku oczywiście, aby pozbyć się tej wartości koło x, pomnożymy obie strony przez minus trzy. Podzielimy oczywiście, czyli minus trzy x przez minus trzy to się równa siedem przez minus trzy. Tutaj nam się oczywiście skraca i wychodzi, że x równa się minus siedem trzecich. Kolejny przykład, dwa x równa się jedna piąta. W tym wypadku dzielimy wszystko przez dwa i mamy dwa x przez dwa równa się jedna piąta podzielić na dwa. Skracamy. X równa się jedna piąta podzielić na dwa, czyli jedna piąta razy jedna druga, bo dzielenie jest odwrotnością mnożenia. pięć razy dwa, dziesięć, x równa się jedna dziesiąta. Kolejny przykład. Tutaj oczywiście mnożymy wszystko przez trzy i otrzymujemy jedna trzecia razy trzy to oczywiście jeden, x równa się dziewięć.
I kolejny przykład, tym razem z ułamkami dziesiętnymi. jeden przecinek dwa x równa się cztery przecinek osiem. Oczywiście w tym wypadku dzielimy to przez jeden przecinek dwa i otrzymujemy. Po prawej stronie nam się redukuje i, przepraszam, po lewej stronie oczywiście jeden przecinek dwa i jeden przecinek dwa nam się skracają, otrzymujemy x równe cztery przecinek osiem przez jeden przecinek dwa. Łatwo zauważyć, że cztery przecinek osiem jest wielokrotnością jeden przecinek dwa, dokładnie jest cztery razy większe, ale gdybyście tego nie zauważyli, to warto sobie to zamienić na ułamki, powiedzmy, zwykłe. cztery i osiem dziesiątych to jest cztery razy dziesięć, czterdzieści, czterdzieści osiem dziesiątych. Z kolei jeden i dwie dziesiąte to jest dziesięć razy jeden, dziesięć plus dwa, dwanaście dziesiątych. I teraz, jeżeli dzielimy cztery przecinek osiem, czyli czterdzieści osiem dziesiątych podzielić na jeden przecinek dwa, czyli dwanaście dziesiątych, to jest to to samo, co czterdzieści osiem dziesiątych razy odwrotność, czyli dziesięć dwunastych. Skraca się, skraca, czterdzieści osiem na dwanaście to cztery. Nasz kolejny przykład, kolejny z ułamkiem dziesiętnym. Oczywiście w tym wypadku najprościej będzie to pomnożyć przez dziesięć. A więc dziesięć razy zero przecinek jeden x równa się dziesięć razy minus siedem. dziesięć razy jedna dziesiąta to oczywiście jeden, a zatem x równa się minus siedemdziesiąt. Moglibyśmy to zrobić również w inny sposób, czyli Podzielić obie strony przez zero przecinek jeden. I wtedy mielibyśmy zero przecinek jeden x podzielić na zero przecinek jeden, to się równa minus siedem podzielić na zero przecinek jeden. Lewa strona równania nam się tutaj skraca. X równa się minus siedem podzielić na zero przecinek jeden, czyli minus siedem podzielić na jedną dziesiątą. zero przecinek jeden to inaczej jedna dziesiąta, a to się równa minus siedem razy odwrotność, czyli dziesięć pierwszych, a to się równa minus siedem razy dziesięć minus siedemdziesiąt. I już ostatni przykład na dzisiaj. trzy czwarte x równa się minus cztery dziewiąte. I oczywiście tutaj najprostszą metodą będzie podzielić na trzy czwarte, czyli pozbywamy się tego, co stoi przy x. trzy czwarte x podzielić na trzy czwarte to się równa minus cztery dziewiąte podzielić na trzy czwarte. Z tego wynika lewa strona, tutaj nam się fajnie skraca i zostaje x równe minus cztery dziewiąte przez trzy czwarte. Dzielenie jest tak jakby odwrotnością mnożenia, czyli możemy to zapisać, że jest to minus cztery dziewiąte razy odwrotność trzech czwartych, czyli cztery trzecie. A to się równa minus szesnaście, trzy razy dziewięć dwudziestych siódmych. I to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze zadania z prostego, z prost, rozwiązywania prostych przykładów równań. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z materiałem dla klasy siódmej. Wyślijcie linka z tym filmem znajomym, dzielcie się wiedzą i do zobaczenia wkrótce.